Panie, jest tam. Chodźmy do niego. Puśćcie mnie. Niczego nie potrzebuję. Ślepy żebrak ma się dobrze. Gdyby widział, nic by nie zarobił.
If he could see, no one would give him anything.
Puśćcie mnie. Zabierzcie łapy. Zostawcie mnie, słyszycie?
Master, that man was born blind.
Ten człowiek jest ślepy od urodzenia.
He's accepted his life the way it is.
Pogodził się ze swoim losem.
Why then change it?
Po co to zmieniać?
He lives in darkness.
On żyje w ciemnościach.
And as long as I am in the world,
Dopóki jestem na świecie, jestem światłością świata.
I am the light of the world.
Nie, zostaw moje oczy, nie dotykaj ich.
Touch my eyes! No! Ah! You are hurting me!
To boli.
They're burning!
Piecze.
What have you done to them? What have you put on them?
Co zrobiłeś?
Go and wash his eyes.
Idź i obmyj się. Zaprowadźcie go do sadzawki. Przepuśćcie go. Co się stało? Pan uzdrowił ślepca. Czy teraz widzi? Jeszcze nie wiemy. Dajcie mu się umyć. Nie dotykał wody od urodzenia. Wrzućcie go tam. Niech się wykąpie.
I can see!
Ja widzę.
I am not blind anymore!
Już nie jestem ślepy.
I can see you.
Widzę ciebie.
And you.
I ciebie.
And uh, I can see.
Widzę.
Brothers.
Bracia.
<laughs> Brothers. I'm not blind anymore. I can see everything. Now I what it means.
Wszystko widzę. Teraz wiem, co znaczy widzieć. To cud.
I can see my eyes are open.
Widzę cały świat. Moje oczy się otworzyły. Bracia, widzę was wszystkich.
I can see all of you. All of you. Where is he?
Gdzie on jest?
Where is he?
Gdzie on jest? Jezus uzdrowił ślepca.
I can see.
Panie, ja widzę.
I can see.
Do you believe in the Son?
Czy wierzysz w Syna Człowieczego?
Who is he, Master?
Powiedz, kto to jest, a może w niego uwierzę.
I may believe in him.
You're seeing him.
Ten, którego widzisz.
It is he that's speaking to you.
Ten, który do ciebie mówi.
I believe,
Wierzę, Panie.
Lord.
Zróbcie przejście dla kapłana. Z drogi, przejście dla Habakuka.
This lying cheat was never blind.
Ten oszust nigdy nie był ślepy.
We of the temple know that he only pretended to be blind in order to earn his living.
Znamy go. Wiemy, że udawał, żeby zarobić na życie.
If...
Racja, to oszust. Nie był ślepy.
And what's your story?
I co nam powiesz?
That you can give sight to the blind.
Że przywróciłeś wzrok ślepcowi?
I came into this world to give sight to those who cannot see,
Przyszedłem na ten świat, by przywracać wzrok niewidomym
and to take away sight from those
i odbierać wzrok tym, którzy widzą.
What do you mean by that?
Co chcesz powiedzieć?
That we who are righteous are blind.
Że my, sprawiedliwi, jesteśmy ślepi?
who... If you were blind,
Gdybyście byli ślepi,
you would be without sin.
nie mielibyście grzechu. Ale skoro mówicie, widzimy,
But since you say, your sin remains.
wasz grzech trwa nadal. Ten człowiek działa mocą diabła. To oszust, opętany szaleniec.
Woe to you, scribes
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy.
hypocrites all! For you shut up the kingdom of
Zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi.
You do not go in yourself, nor do you let others enter.
Sami do niego nie wchodzicie, nie pozwalacie wejść innym.
Blind guide!
Ślepi przewodnicy.
You strain at a gnat!
Przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda.
You bow before the letter of the law and violate
Przestrzegacie litery prawa, ale naruszacie ducha prawa.
justice, mercy, good faith.
Sprawiedliwość, miłosierdzie, wiara.
You are like whited sepulchres, all clean and fair without, but within,
Jesteście jak groby pobielane, które z zewnątrz wyglądają pięknie, a wewnątrz pełne są trupich kości i wszelkiego plugastwa.
corruption. You see these stones, do you not?
Widzicie te kamienie?
I tell you, there will not be left
Powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie był zwalony.
another. Down. Yours is a house of desolation, the home of the lizard and the
Wasz dom będzie spustoszony, zamieszkały przez jaszczurki i pająki.
serpents, brood of vipers.
Węże. Plemię żmijowe.
How can any of you escape damnation?
Jak możecie ujść potępienia w piekle?
You shall not see me here again.
Nie ujrzycie mnie odtąd, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Not until you learn to cry, Blessed is he who comes in the name of the Lord. For I and my Father are one and the same.
Bo ja i Ojciec jedno jesteśmy.